Hejka kochani na kanale. Dzisiaj nagrywamy sobie poranną, wakacyjną rutynę. Yy, z racji, że zaczęły się wakacje, a wiem, że jeszcze nikt nie nagrał tego filmu raczej. Chociaż ja wstawiam teraz filmy później, bo mam w zapasie trochę. Także może <laughs> coś się zmienić przez ten czas, ale jak coś, no to ja nagrywam. Yy, jest dzisiaj, który chyba dwudziesty ósmy. Już, misiu, już, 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 już dostaniesz. Yy, ja ogólnie sobie rano przygotowuję jedzenie dla koni, także foodbooka z rana nie ma, bo ja mam po prostu na rano, z, znaczy wieczorem przygotowuję sobie na rano i ogólnie na parę dni jedzenie. Yy, także no, ale będziemy sobie robić dzisiaj siemię lniane i meszyk, także też zobaczycie, jak robię. Yy, ogólnie jak, jak ja, jak zaczynam karmić stajnię, to podzielam sobie wszystko na y, jedną stajnię, czyli najpierw robię, najpierw robię jedną stajnię, czyli na przykład daję im siana, daję im wszystko, ale fajnie, że zrobiłeś kupę do żłobu, także musisz jej z miski. Potem ją wyjmę. Daję im siana, daję im wszystko. I potem idę do drugiej stajni dopiero dać jedzenie całe, także e, dzisiaj też od tego zaczniemy. Ogólnie mamy baloty yy, od wczoraj, które są bardzo ładne w środku, więc mega fajnie. Yy, trzeba podjechać tam. Mm. To siano się tu rozsypuje na boki, no ale to właśnie weźmiemy sobie do boksów, damy. Mm. Tak sobie tu podjadę. O, o, ale le leci. To tutaj przymknę to, o, w ten sposób. Gdzie są moje widły? Tam są widły. I rano nie daję im siana mega dużo, bo na wieczór dostają bardzo dużo, więc trochę im zostaje zawsze. I dostaną o, taką, o po prostu, żeby trochę po, po, poskubały, wiecie, tego świeżego jakby siana. Bo konie też mają tak, znaczy moje przynajmniej zauważyłam, że jak dołoży się im z rana, znaczy mają jeszcze siano z wieczoru, to nie chcą jeść go rano, jak dołoży się im z rana, to potem wszystko zjadają. Także no, dziwne konie. O.
Ale chociaż Karmel to mega dużo zjadł tego siana, widzę. Z samego rana. Znaczy z wieczoru. Nie wiem, jak to mówić, po prostu mi się myli. Co tam, Karmelku? Ale się ubrudziłeś. Ojeju. No i też dopiero za jakieś czterdzieści minut mogę pierwszego konia wziąć w obroty. Czyli pierwszego konia sobie ruszyć. E, zazwyczaj rano sobie robię dwa konie i wieczorem dwa. Ale no, zobaczycie zresztą, jak to nam wyjdzie. I też staram się podzielać tak sobie na stajnie, żeby było, wiecie, z jednej stajni, z drugiej i będzie git. Aha. No, muszę tutaj y, zrobić porządek z tym sianem. Dobra, to sobie na razie przesunę tam, bo znowu po, po, podjadę tutaj balotem i się sa-, całe siano wysypie. Także to sobie tutaj zostawimy. E... O Jezus, ale wieje. Muszę chyba ubrać bluzę jednak. Tak będę konie ruszać. Dobra. Patrzymy tutaj na żarcie. Tu jest eBay. Tu jest coffee. Tam jest woda, jest woda włączona. Teraz idziemy do dziewczyn. Dziewczyny też mają tutaj balota. Już muszę wam tylko trochę podlać tutaj jedzenia, żeby nie było takie suche. E, musi Coffee dużo jeść, bo zaczęła chodzić w trening. E, znaczy poszła w trening znowu, a mała z niej dużo wysysa. Także dostaje Coffee bardzo dużo żarcia. Oczywiście tak wiecie, z głową dostaje je. Ale dostaje dużo. I raczej jest zadowolona z tego. Co tam dziewczyny? Już takie niecierpliwe, ojeju. Najpierw Iwej dostanie. Najpierw Iwej, no tak ty. Ty widzę, że masz na głowie jeszcze z wczorajszego śniadania. Znaczy wczorajszego wieczoru jedzenie.
Ok. Masz gotowe. Teraz tutaj dwie laski. Hello. Hello, dziewczyny. Sobie tutaj otworzę, bo akurat twoje jedzenie jest ciężkie. To żeby nie musieć, wiecie. O. Co, Huczko? Co, Huczko? Nie, ty nie wychodzisz. I zaraz wam pokażę coś. Tutaj trochę jedzenia jak zostaje, to po prostu mała sobie dojada. Bo już zaczyna jeść i bardzo jej wpycha łeb do żłobu. Także sobie trochę tam daję jej e, właśnie na ziemię, żeby pojadła. I tak o, muszę im dać siana klaczom. Muszę dać siana. E, zalać mesz dla dwóch koni, bo akurat dzisiaj będzie dzień meszu. I na wieczór sobie zaleję dla kolejnych koni. Zobaczymy też, jak się wyrobią. Może zrobię z samego rana konie wszystkie. Ale zobaczymy, bo do do, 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 do trzy na... Do, może do dwunastej mam czas tylko. Do dwunastej trzydzieści. No, także taka sytuacja. O. Dla panny Iwej jedzie siano. Ojeju, jak ty wyglądasz. O, ktoś do mnie napisał. Dobra, i tak tutaj trzeba będzie pozamiatać. Ale tak, pierwsza dana. Tak, o niom, niom, niom. Takie pyszne. I teraz dziewczyny, dziewczyny dostają zawsze najwięcej, bo mała już je. Także dostają po prostu porcję dla półtorej konia. <laughs> Jakby to tak powiedzieć. Wiecie, że ona nie, nie je jakoś tak bardzo. Tylko już sobie zaczyna powoli skubać. I dlatego dostają trochę więcej. O, a Kofi nie marnuje. Kofi zje wszystko. Tu tam mała. No, ty mi nie wychodź. Ja wiem, że ty lubisz tak powychodzić. O.
O. Co tam mała? Co tam? Patrzcie tutaj w ogóle. Lnieje jej. I lnieje i jest czarna. Także będzie raczej Blue Black Don. Co nie malutka? Co nie malutka? I tutaj też te plamy, co miała brązowe, robią jej się czarne. Skupię się jeszcze coś tam. Dobrze, dobrze. A ty, Kofiana? No jeju, ty tu tyle żarcia masz, że u. Okej. I teraz trzeba to trochę pozamiatać, trochę ogarnąć. Bo jak już wszystkie stajnie zostały obrobione, no to tylko zamiatam. E, czekam aż... Znaczy jeszcze muszę zrobić mesz dla dwóch koni. I czekać aż będą już gotowe, żeby można je ruszyć. Czyli tak już jak mniej więcej minie czterdzieści minut, to będzie git. Ale yy, zaczynam dzisiaj od tej stajni. Czyli biorę najpierw sobie Karmelka w ruchy, a potem Da Vinciego. Jeszcze nie wiem, czy wsiadam, ale much nie ma, więc raczej mogę wsiąść. Ale zobaczymy, bo ogólnie mam z Karmelkiem taki problem, że muszę na niego wsiadać z samego, samego rana, jak jeszcze nie ma much. E, bo tu nie chodzi o to, że jest gorąco potem. Albo, bo wieczorem też bym mogła wsiadać, no oczywiście, bo przecież wieczorem nie jest, jest po prostu już chłodniej. Ale Karmelek jest tak wrażliwy na muchy, że on nie idzie na nim jeździ po prostu. On się odkopuje, on robi jakieś dziwne rzeczy, no i wtedy nie mogę po prostu na niego wsiadać. No bo się nie da. I ile ja bym... Mam taki fajny yy, preparat na muchy, który nie jest do psikania, tylko się go smaruje. To jest taki żel i ten żel naprawdę działa. No i mimo, że ja go posmaruję tym żelem, no to yy, nic nie zadaje mu. W sensie działa ten żel, tak, działa. Tylko wieczorem to i tak te muchy latają i się wkurza, że one w ogóle latają koło niego wtedy. I to też jest takie, no niefajne. Także no, słabo mega. Muszę coś sobie, nie wiem, wynaleźć na niego w jakiś sposób. Co tam dziewczynki jecie, to to jedzcie. Yy, chłopaki, no Karmel już zjadł, bo Karmel dostaje mało jedzenia. Bo Karmelek, rundelek, potem o dwa. A ty masz u siebie siano, to nie zabieraj jemu. Ty tu jesteś normalnie aż tam.
Mm, ogólnie nie wiem, czy wiecie, ale Karmel zrobił sobie tutaj okno życia i powyrywał wszystkie te deski. Co nie, misiu? Zabiera ci jedzenie. Weź. Karmel się ogarnij. Masakra. Tutaj już ci została sama woda, Da Vinci. Dobra, bo muszę i tak w czymś mecz zrobić. Dla chłopaków. Tylko sobie zamknę. Przestań, Karmel, nie gryź. On uwielbia podgryzać. Wszystko, co się rusza. Oj. No i właśnie na jazdach też mu zakładam maski na muchy. A tu nie chodzi o głowę. Tylko o całe ciało. A najbardziej pod brzuchem i w ogóle, no to ja go tam tak wysmarowałam tym, a to... Karmel się wkurza, że one w ogóle potem latają koło niego. Ale teraz raczej nie ma dużo much, bo jest tak, wiecie, przyjemnie i fajnie na dworze. Oj, oj. E, dobra. Potrzebuję tak, o. Odsunąć to mi tutaj wszystko. Dwie miski. Łyż, łopatkę. Boże, chciałam powiedzieć łyżkę. Co ty tam robisz? Się wkurzają nawzajem. Głupki. I bierzemy. Ło, jakaś mysz mi tutaj przebiegła. O Jezus. Tak, do połowy. Oj, oj, oj. Yy, I musli bez owsa. Po takiej łopatce. O. I teraz yy, muszę iść po siemię lniane, więc poczekajcie chwilę. Dobra, nasypałam sobie tutaj, o. Musimy to jakoś rozłożyć, bo to jest pięćset mililitrów tutaj w tym. Gdzie mam miarkę? Miałam gdzieś tutaj takie fajne miarki. To w tym. Okej, tutaj mam. To jest gramy. Dobra, będziemy sypać tak. Raz temu, raz temu. Tak, żeby było po prostu porówno.
Ok. I ok. Dobra, i mesz zalewam zimną wodą, nie zalewam ciepłą, bo, bo nie ma takiej potrzeby. On się robi i jest dobrze. I poza tym za ten czas, co ten, to już będzie dawno zrobiony. Co tam? I wej. To akurat nie dla ciebie. Od razu strącam to wszystko z boku. Dobra, najpierw jednemu. Co tam? Zjadłaś już? Ojeju, ale jesteś brudna. Okej, mesz zrobiony. No i teraz nie pozostaje nam nic innego, jak tylko czekać, aż będą mogły już iść na ten, w obroty, na jazdę. Nie wiem, czy dzisiaj, no, w sensie wsiądę. Myślę, że ubiorę Karmela i spróbujemy sobie wsiąść. Jak będzie, będą mu przeszkadzały muchy, no to niestety nie. E, co nie? No, no tak, no tak, no. Także co? Wy, dla was to sekunda, dla mnie to będą minuty. A ja też muszę zjeść, bo ja jeszcze nie jadłam. Niestety, ale nie wsiadam dzisiaj ze względu na to, że co chwilę pada deszcz i co chwilę mocno wieje. Więc pogoda nam pokrzyżowała plan na film. Więc nie nazwiemy tego poranną rutyną w wakacje, tylko nieudanym filmem po prostu. Bo naprawdę, no, co chwilę pada, jest tak mokro i w ogóle zimno jest strasznie też. Fajnie, że zimno, no ale niestety. Co nie, Karmelku? Także zobaczyliście przynajmniej, jak rano sobie karmię konie. Jak wygląda taki obrządek w sumie w stajni. O, można to nazwać obrządkiem w stajni z rana. Eee...
I co? No nie mam nic ciekawego do tego filmu, żeby coś dodać, bo po prostu yy, słabo mega, że się nie udało nagrać tego tak jak chciałam, bo byłby mega film. Cześć Kofi. Cześć Kofi. I w ogóle nie wiem, czy zauważyliście, ale filmy są dodawane co drugi dzień, oprócz niedzieli i poniedziałku, bo w niedzielę i w poniedziałek są filmy, czyli jakby są pod rząd dwa filmy w te, w te dni, a tak to są dodawane co drugi dzień. Na razie mi to wychodzi, więc wow! Yy, ale myślę, że zrobimy też sobie jakieś daily może. Zobaczymy, jak wyjdzie. Kaśka się drapie. No i co? W tym filmie to by było na tyle. Mam nadzieję, że się podobał wam ten obrządek poranny i nie jesteście na mnie źli za to, że nie nagrałam, jak to wygląda z rana, ale obiecuję, że będzie ten film, jak wygląda poranna rutyna w wakacje, bo tak nie wygląda, a normalnie jak jest ciepło, czyli to nam się kojarzy z wakacjami, to inaczej to wszystko wygląda. Dlatego zobaczycie i pa pa, do następnego filmu. Co nie, Karmelku? Da Vinci, pa pa!